Grałeś coś dzisiaj w CS-a?
Jeden mecz.
No ja w ogóle nie grałem dzisiaj. Kurwa mać.
O kurwa!
Twoja broń, a dawaj gramy na ten. Dawaj gramy na no-scope'y.
Jak na skopy? Normalny!
No nie? No dobra. Kurwa mać, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
3-0! Essa kurwa!
Kurwa, co się dzieje?
Ale kurwa kica Shelly Krolik oficjalny je XDD.
No przecież nie jestem nie!
4-0! 4-0!
Nie mogę mu...
C. 3 złote.
Kurwa!
Wpisz w konsoli SV podkreślenie
Dobra, pierwszy.
4-1.
HAPS 1, a po tej komendzie wpisz w konsoli R podkreślenie Dragother Model 2.
<laughs> Nie, nie. Nie.
Celowany Ziomus Sigma.
Błagam, proszę.
Ale to był fart jak
Kur... No ty kur... Przecież to jest pojebane!
0!
No przecież to kur... No to jest szok!
Pół headshot!
No ja ale ja mu strzelam, kurwa.
Pół headshot, kurwa! Aj kurwa, już cię miałem, już cię miałem.
Nie no dobra. Ja pierdolę.
Pół headshot! O 44 HP zostało.
Dobra. Shelly mnie rozpierdala, nie?
Pół headshot! Tak się kurwa gra!
Czy wy widzowie możecie wypierdalać z tym
Pamiętajcie!
Ja ty jesteś za mocny na mnie, nie?
Pół headshot!
Shelly mnie kurwa, nie?
Kurwa mać, skończyłem mi bolą.
Aha.
Wiedziałem, zawsze jak przegrywasz.
No k***a! Nie wytrzymam!
Ujesz, kurwa! Ale ci to nie pomoże, kurwa!
Oho.
Dawaj, kurwa, rób co chcesz, kurwa. Może mogę, chłopie, tu pizgać nawet.
Nie, dobra.
Ty, kurwa, gość, mieliśmy strzelać na daleko, to gość cały czas raszuje. Dobra, okej.
Dobra, dobra.
Dobra, kurwa.
Wy jesteście widzowie tacy z...
19 HP mu zostało.
Oni mi tak przeszkadzają cały czas.
O, trafiłem?
Nie. No kurwa mać.
Down no part me. To na uspeka to chłopie, to nie ma się co namierzyć.
No i chuj, chuj, no i chuj, no i chuj, kurwa, ale BO3 gramy, tak?
Screen, my friend.
Ale gramy BO3, tak? Ale BO3 gramy.
BO3 gramy.
Dobra, no jeden dla ciebie, tak? Jeden dla ciebie. O, dobra, zaczynamy.
Zaczynamy zabawę.
Okej. Mać, no szok, szok. <laughs> Zamknij się, kurwa, nie wytrzymam zaraz.
Ja z kałacha tak nie umiem strzelać, kurwa. Innych bardziej. Ale spokojnie, tu też sobie poradzimy, mordeczko.
Okej, okej, okej.
Aha!
Dobra, dobra, dobra.
Co, włączył cheaty, kurwa?
Włączyłem!
Jebać cię, kurwa, kurwa, gamoniu, jebać, kurwa, włączasz.
Włączyłem! Nie włączyłem, kurwa! Nie włączyłem żadnych cheatów.
Ej, gość włączył cheaty!
Nie włączyłem. Kurwa, mnie rozbawiasz!
Ej, na bank, kurwa, włączył cheaty ten.
Nie włączyłem.
Dmuchama.
Nie włączyłem. Nie mam, nie mam. Dobra.
Włączył cheaty.
Nie włączyłem, no Shelly, przysięgam ci, że nie włączyłem. Patrzysz, u mnie na streamie? No nie ma, zoba. Nie ma żadnych cheatów. Bo widzowie cię trolują specjalnie. O kurwa mać. O kurwa. Ło.
Kurwa.
Ło.
Włączył teraz.
Nie. Nie włączyłem!
Ciekawe, kurwa, tak strzelasz, chłopie. No.
Serio nie włączyłem.
O, kurwa, dawajesz mi heada, kurwa.
No bo kurwa.
To już nie gra mi, chłopie.
Wszystko jest serio git, bo po prostu się rozgrzałem. Kurwa mać.
Chyba się rozgrzeje zaraz. Lingerbota ma.
Miałem kurwa na twoim łebie. Koleńcu.
Trigger bota i chuj.
Ja. Kurwa, ile można strzelać?
No nieźle, nieźle, nieźle. Dawaj ostatnią gramy na AWP, co?
Tak.
Dobra, okej.
A czemu tu, a tu dopiero 6-9 jest, kurwa, że wygrasz, kurwa.
Co? A, no bo jestem pewien, że wygram.
Dopiero 6-9 jest. Aha, może coś
Bo takie gówienko roz... <laughs>
Tak, ale będziesz miał w kurwa. Chuj, jak odpaliłeś cheaty, to kurwa normalnie nakopię do dupy, kurwa, się spotkam. Jak pojadę do Tuszola na ryby, to cię normalnie chłopie przekopię, kurwa. W GTA.
Dobrze.
Jak się okaże tylko, że masz cheaty, człowieku, to cię chuj strzeli, kurwa, nie?
Nie mam Shelly! Shelly!
Chuj strzeli, najjaśniejszy człowiek.
Nie mam Shelly, serio nie mam. Nie mam, serio. Oj, no, kurwa.
Pod przyciskiem ma...
Nie ma, no oni cię wkręcają, kurwa. Woda se zobaczy później. Aj, kurwa, nie.
No i kurwa!
No i leżysz, kurwa. Leżysz.
To widzowie, kurwa, jak on oszukuje, jak on oszukuje, widzowie, to powiem, to kurwa, powinniście mu wszyscy teraz, kurwa, pospamować, że jest kurwa zoniarzem i kurwa imieniny, kurwa.
Ale wyzywaj, kurwa. Shelly, nie cheatowałem w ogóle.
No nie, kurwa, dawaj AWP teraz.
<clears throat> No nie cheatowałem.
AWP dawaj teraz, kurwa.
No dobra, no dobra. Nie, przesadzasz, teraz.
Stringer...
Przesadziłeś.
Jak wszyscy mówią, że masz Stringerbota jakiegoś, człowieku, kurwa.
<laughs> Dawaj, Shelly. I lecimy. Start. Powodzenia, Shelly.
No. Powodzenia.
Kurwa. No, on jest mocny, on jest mocny. Kurwa. A, już się ci kurwa nie trafiłem, nie. A.
Kurwa, trafiłem cię?
No.
Ja
Kurwa mać. <laughs> Aj, kurwa, no. Dobra, dobra, trzeba się tutaj postarać, trzeba się tutaj postarać. Dobry jesteś z tej jawki. Dobra, co ja robię, co ja robię? Okej. Ogar, ogar. Dobra, kurwa, ty! To się robi niebezpiecznie.
Normalnie, kurwa, 5 subów będziesz kurwa dla widza, człowieku.
Dobra, nie, nie, no ty jesteś dla mnie za mocny. Serio.
Graj nie Ty trolujesz, kurwa.
Nie. Kurwa mać. Szok.
Ej, on troluje czy kurwa?
Nie, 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 no normalnie gram, kurwa. Coś mi nie idzie.
Widzieliście to, kurwa, że ja ci mogę, kurwa, 5 razy zabić. O, dobra.
Gdzie ty byłeś, nie? No kurwa, dobra, nie, dobra, przegrałem już, nie? Ja myślałem, że będzie łatwiej, kurwa. Ty jesteś dobry w te AWP, ja jestem taki chuj szok. Aha.
Przeskanowałeś mnie, kurwa.
No.
Co to jest tekst True Pack?
Co?
Pytają się widzowie, czy żebym cię zapytał, czy o, wiedziałem cię. Czy jak wygrałeś jakiegoś teksturę paka?
Nie, nie wygrałem.
Nie.
Nie wygrałem żadnego tekstury paka. Ja p***dolę, dobra, ty jesteś mocny w chuj awki, nie? Kurwa mać, chuj, kurwa, no nie, no nie mogę cię zabić, nie? Ja p***dolę, to jest szok jak chuj, nie? Nie mam.
Ale miałeś fart teraz. Ale miałeś teraz fuksa, człowieku, chłopie, że to nie weszło.
Ja p***dolę, dobra. Co?
Wygraliśmy to, kurwa, widzowie.
Dobra, nawet nie mogłem, kurwa. Nie no, chuj, wygrałeś.
Wygraliśmy to, widzowie, kurwa.
Wygrałeś ze mną, ja pierdolę. Nie wiem.
No i co? No i co?
O Boże.
Kurwa. Essa!
Dobra, dawaj ten. Dawaj o 10 subów jeszcze jedną. Na kałachy.
Na wupy.
Na WP?
No.
Tak?
Tak.
Czyli double or nothing, tak?
Tak.
Okej. O ja pierdolę, nie.
Ile ci zostało HP?
Co? Nie, nie trafiłeś mnie.
Trafiłem cię?
Nie, nie, nie.
Pa! To jest nie do wiary, nie?
No. O! Kurwa, ścianę mi dałeś.
To iść paść. Kurwa!
22 mi zostało.
Kurwa, to jest nie, chłopie, to jest niemożliwe, kurwa.
No widzisz?
Cheaty ma.
Nie mam żadnych cheatów, kurwa.
Już masz cheaty,
No to sobie sprawdź mojego streama, przecież Shelly. Oni mi spamują, żebym wpisywał cheaty, ale nie wpisuję. Kurwa.
kurwa!
O Boże, nie. Całe szczęście, że mam nieśmiertelność, nie możesz mnie zabić. Kurwa mać, zblokowałem się o coś.
Kurwa.
Yeah! Dobra. No właśnie mam pod coś, ale nie wiem pod co. Tego wallhacka ja już zapomniałem.
Zaraz cię kurwa zobaczysz. Nie, no kurwa, niewiarygodne, że teraz tak kurwa muszę strzelać.
Trinderbot. Na szczęście mam tekstur paka specjalnego.
No, ja wiem, że kurwa ci tak napisasz kurwa teraz.
Pierdolę. Nie wiem, czemu mi tak idzie.
No i zajebiście, no. Chuj, nie? I kurwa, jak ty to zrobiłeś?
Chyba, że bo spadłem, k***a, usłyszałeś, nie? Ja pierdolę.
Ej! Kurwa, szczyty chuj zajebany, kurwa.
Nie ma! Nie ma!
Ty kurwa robisz, że ty kurwa robisz, to nie ma kurwa.
Nie, nie w sekundę, tylko wchodziłem cię cały czas, tylko spadłem ze schodka, kurwa, skrzynki.
Kurwa.
Tak!
Ci dam obejść, to ci strzeli, kurwa.
No serio, kurwa.
Wiedziałem, kurwa, będziesz.
No. Odpaliłeś sobie wallhacka jak
A ja se kurwa wallhack.
Niemożliwe, no skąd byś wiedział, że tam będę, kurwa?
Kurwa, logiczne, że se kurwa biegniesz do góry i robisz coś, żeby mnie kurwa zmylić.
Łe.
Kurwa. Kurwa, kurwa, no jak ty tak kurwa grasz, chłopie. To jest kurwa bug, masz jakiegoś bota, chłopie.
Nie mam! Jak gadasz?
No daj, kurwa, kurwa, nawet nie ma go.
Widziałem cię, serio cię widziałem.
Mhm. Mhm. Jak masz cheaty, to jesteś oficjalnym śmieciem, nie? Normalnie jesteś kurwa oficjalnym kurwa śmieciem, jak masz cheaty.
Nie mam! Nie mam żadnych wspomagaczy, nie mam żadnych wspomagaczy, żeby cię zabijać, co ty? Serio nie mam. Z ręką na sercu. Pod Bogiem ci przysięgam, że nie robię nic takiego, żeby kurwa cię zabijać łatwiej. O ja pier... No co, nie okłamałem go, tak?
Chuj, kurwa ma. 6:15, zajebiście kurwa.
Dobra. Teraz go z noża zabijamy.
Kurwa, to takie granie. Jest, kurwa.
Jest, kurwa, jest!
Kurwa, on cheaty jakieś miał, jest, kurwa. To jest niewiarygodne, kurwa.
Miałem! Nie miałem! Nie miałem, kurwa, Shelly!
To jest kurwa niewiarygodne. Masz chuj jakieś cheaty za kurwa.
Shelly! Miałem, kurwa, tych cheatów!
Nie gram.
No nie miałem, serio nie miałem.